Comme ci, comme ça. Quel jour tu malais. Uch, już mi ponad. Jasne. Chińska Podlaska.
Zdecydowanie.
Dziękuję bardzo. Dunki szyn. Mam tam jeszcze jakąś sałatkę.
Drewna kupisz wypadki z tych chińskich tych.
No ci powiem. Przyszło dresik, wszystko spoko. Za połowę ceny. Także ja ten pierwszy dres to kupiłem 3 lata temu. Ale podoba mi się już. Pomijając fakt, tam jest troszkę szynka odbiorcza, tak? Czy nie? Proszę bardzo. Kiedy ty zamówiłeś, Krzysztofie szalony? Zamówiłem Stern Marketing 14 stycznia. 14 stycznia. To była środa chyba. No nieważne. 14 stycznia zamówione. A dostałem paczkę w poniedziałek. Ten co było. Czyli od środy, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek już było. Ono nawet w sobotę mi się tam wyświetlała, że już jest do doręczenia, ale nie wiem, czy chciałem mu się podjechać. Potem nagle mi, że paczka doręczona, szedłem do portiera, on mówi, proszę pana, u nas nie ma. Pojechałem gdzieś tam z dziećmi do rodziców, do Żuromina, po czasie dostałem SMS-a, że dzisiaj twój kurier dostarczy twoją paczkę. Do DPD to oni żyją swoim życiem.
Czyli powiedzmy, że tydzień.
No nie. W środę zamówiłem wieczorem, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek.
Niecały.
5 dni. A na dobrą sprawę myślę, że gdyby kurier dupy nie dał, to by było w sobotę. A co, chcesz u nich zamówić tą figę?
Tak.
A oni też ją mają?
Pojawiła się ostatnio. Troszkę tańsze, niewiele, ale tam chyba 760.
A widzisz. No to zawsze coś. No i przesyłka jest 5 euro. Chyba, wiesz? Chociaż przy takim zamówieniu, jak ty masz za 700 zł, to może... Zaraz zobaczymy, może już nie będzie trzeba płacić. To tutaj to Taki internet, żeby sprawdzimy za nie. Nie wiem, czy się da wejść. Comme ça va. Comme ci, comme ci, comme ci, comme ça. To kurwa. Ten internet w ogóle idzie, nie działa.
Stół numer 6, Bogdańczuk Cyrynda. Cyrynda Bogdańczuk Siergiej. Stół numer 6. Bogdańczuk Siergiej Cyrynda, mecz o miejsce 17. Serwański Kapler, stół numer 5, mecz o miejsce 19. Serwański Kapler.
Bardzo ładnie gra ten chłopaczek młody, naprawdę. On niedługo będzie nas ogrywał. I to bardzo szybko nastąpi. Wspomnijcie moje słowa.
Serwański Kapler, walkover dla Serwańskiego.
Jak ja kocham tych, co przegrają grę i idą do domu. No ale kto przegrywa w ogóle tym dzieciakiem? Kolejnego seta. Ale on jest naprawdę dobry. I myślę, że będzie mieszał. Bardzo ładnie gra. I bomba. No. Ależ mi świerczek wyjechał. Ależ mi świerczek wyjechał.
Paweł na obronę gra. Uuu. Ale zajechał. Nie spodziewałem, myślałem, że będzie się bronił dalej.
Mógł jeszcze dłużej gadać.
No tak. Ale chyba i...
Zdecydowanie to też nie.
No tak, tak. Jezu, jaki ale w piłkę przegra, to ja nie wiem. I przegrał. Tam się nim bawił. Świat. To jest taki świat. O, jaki atak. Ładnie ten backhandem też tam dużo kręcę. Ładnie. Strzelił.
To było wygrać.
Ja od Tomka, ale mam.
Wpuszczam ja.
Ja ci już trzy turnieje to się tak za dużo. Nie, nie do zdrowia. Zimno. 17:10.
Jeden się skurczył w stanie, ten
Stół numer 9. Jaroszczuk Miłosz Sołtysiak. Sołtysiak Jaroszczuk Miłosz. Zalewski Walczak, stół numer 10. Walczak Zalewski, dziesiątka.
Chodź no. To tak nawet postoisz trochę, no. <laughs>
Taraszewski Stanisław Maksymiuk, stół numer 5. Wiczniewski Paweł, Piszczanka Ludmiła, stół numer 11.